Bitcoin przebija kolejne poziomy, dochodząc do wyznaczonej strefy realizacji zysków i oporu dla ceny. Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, ETH oraz kilku altcoinów? Indeks strachu i chciwości na rynku po raz pierwszy od kilku tygodni jest na poziomie neutralnym. Co to może oznaczać? Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co środę najnowsza analiza rynku kryptowalut. Powiem Wam o moich scenariuszach wzrostowych i spadkowych dla Bitcoina, DOTA oraz kilku altcoinów, natomiast analizę ETH znajdziecie na moim Instagramie łukaszpacholski.pl. Zaczniemy sobie od indeksu, co się tutaj <laughs> zmieniło, jak pewnie doskonale wiecie, również po swoich emocjach. W ostatnich tygodniach panował strach, panowała panika, czy to już jest koniec hossy, koniec wzrostów, kiedy te spadki się zakończą. No i akurat kiedy zaczynam nagrywać film, to zaczynają nam tutaj wiercić po złości chyba. Okej, wracając tutaj do tematu oczywiście. Nie było lekko w ostatnich tygodniach, długo to trwało i nagle widzimy teraz już powoli zwrot akcji, czyli inwestorzy zaczynają już myśleć optymistycznie o tym, co się wydarzyło. Ale czy tak naprawdę mamy powody do tego, aby myśleć optymistycznie? Oczywiście patrząc na wykres, na to, że wybiliśmy w końcu tą linię trendu, mówiliśmy o tym w zeszłym tygodniu, gdzie mieliśmy kilka testów tej linii trendu, wybijamy kolejne poziomy. No i fajnie, bo wybiliśmy tą manipulację, która miała miejsce tutaj właśnie przed tymi ostatnimi spadkami, dosyć mocnymi. Zatrzęsło wtedy bardzo, bardzo mocno na altcoinach, po kilkadziesiąt procent spadków w ciągu zaledwie 2-3 dni, no to jest dosyć sporo. No i mamy wybicie tego. To jest na pewno jedno z dwóch potwierdzeń pozytywnych, jeżeli chodzi o potencjalną zmianę trendu. Czyli mamy właśnie to wybicie linii trendu, wybicie tego ostatniego szczytu lokalnego, oczywiście tutaj w tym ruchu spadkowym, no ale dalej w tym momencie mamy przed sobą bardzo poważny opór, czyli 45 600, to co mówiłem, zobaczcie, jak cena tutaj właśnie doszła do tego poziomu i stąd mamy lokalne zatrzymanie ceny. Na razie widać takie niezdecydowanie, za chwilkę sobie wejdziemy na interwał mniejszy, zobaczymy, jak to wygląda. Natomiast jeszcze wyżej 46 600 mamy FIBO 38% w połączeniu właśnie z tym oporem, który jest w całej tej strefie, no daje nam confluence, czyli dwa potwierdzenia tutaj z analizy technicznej mówiące nam o tym, że jest to opór dla ceny. Dodatkowo była tu również strefa supply, więc kolejna informacja o potencjalnym zatrzymaniu się tutaj. I dopiero wybicie tego mocnym impulsem będzie oznaczało nam drogę do 50 tysięcy dolarów, tych 50 tysięcy dolarów okrągłych, które dają tak jakby nadzieję na to, że jednak będziemy szli ku górze i zdobywali kolejne, kolejne wyższe poziomy. Jeżeli sobie omówimy wykres z interwału nawet tygodniowego, może nie tutaj, pokażę Wam inny wykres. Oczywiście dzisiaj również przeanalizujemy sobie Wasze pomysły na na analizę. O właśnie, to co miałem Wam pokazać kilka dni temu, to coś, co sobie wyznaczyłem, zobaczyłem. Przede wszystkim to, pamiętacie, kilka dni temu mówiłem Wam, 2 tygodnie temu mówiłem Wam o tym, że czekam na potwierdzenia w pewnym schemacie. Tak przy okazji, jak tutaj już jestem, to Wam to pokażę. Akurat to się nie sprawdziło, powiedzmy, co do dnia, natomiast jesteśmy coraz bliżej właśnie tej krawędzi prawej tego prostokąta i daje nam to równy okres, ten sam okres kilkunastu tygodni. Sprawdźmy sobie, ile to było. Mamy tak 98 dni i tutaj też będzie wtedy 98 dni, kiedy zakończył się cykl spadkowy i rozpoczął się cykl wzrostowy ku nowemu ATH. No i właśnie o tym chciałem z wami porozmawiać i wtedy sobie to wyliczyłem, posprawdzałem. Zobaczcie zresztą, że ten czerwony prostokąt równa się temu, który był tutaj. Nieznacznie wybity został ten prostokąt tutaj. A nie, przepraszam. Chodzi tutaj o tak, mamy box od góry do dołka, od góry do dołka mamy taki sam zakres cenowy, żeby Wam to pokazać. To usunę, skopiuję ten i zobaczycie, że mamy taki sam zakres spadkowy, co oznacza, że mamy tutaj po prostu overbalance właśnie w tej korekcie, który mówi nam tutaj jakby nie było o właśnie potencjalnym zatrzymaniu się w tej strefie i kontynuacji ruchu już w tym momencie wzrostowego. Ale to, co chciałem Wam pokazać i tutaj nadmienić, to to, że może nam się tutaj tworzyć bardzo, bardzo potężny po prostu schemat dystrybucji według Wyckoffa z jeszcze jednym szczytem i później właśnie, czyli któryś z tych czterech poziomów, które tutaj wyznaczyłem, no i później właśnie będziemy mieli zejście, cofkę i spadki na podobnej zasadzie, jak to miało miejsce właśnie tutaj, czyli mieliśmy, pamiętacie, te dwa szczyty, tak jak mamy teraz ten, tak, czyli zaznaczmy to sobie, żeby Wam to pokazać. W sumie nie miałem dzisiaj o tym rozmawiać, ale tak mi to teraz przyszło i mielibyśmy ten tutaj, to jest ten pierwszy. No i teraz zmieńmy sobie kolor na przykład zielony i był ten tutaj i mamy ten tutaj, tak, w ten sposób. Zobaczmy sobie to, czy ma to sens. Dajcie znać w komentarzach, czy ma to według Was sens, jeżeli chodzi o te właśnie tutaj zejście i potencjalny trzeci szczyt właśnie do kolejnego wyższego poziomu, spadek i zaczynamy wtedy bessę, czyli mamy właśnie dojście do powiedzmy 70-80 tysięcy i rozpoczynamy bessę. Mielibyśmy wtedy właśnie wyckoffa na interwale dniowym i nawet powiedziałbym, że prędzej na tygodniowym. Ale z drugiej strony też możemy zauważyć potencjalnie tworzącą się formację głowy z ramionami, co również może mieć miejsce i Sprawdźmy sobie, gdzie to się rysowało, głowa z ramionami tutaj. Tak, mamy lewe ramię, głowa i gdzieś tutaj powiedzmy coś takiego, tak, na takiej zasadzie. I mamy również odwrócenie się trendu tego wzrostowego na już koniec hossy i trend spadkowy. Taki jeden z dwóch scenariuszy długoterminowych, który również może mieć miejsce i odbicie właśnie z 50 czy 50, bardziej okolice 60 tysięcy dolarów by mi tutaj pasowało pod kątem moich strategii, których ja używam, czyli właśnie dojście mniej więcej, zobaczmy na tygodniówce, jak to wygląda. Czy była tu istotna manipulacja? No tak, okolice 63 tysięcy dolarów, tego bym właśnie tutaj oczekiwał, jeżeli chodzi o Bitcoina. Dojście do tej strefy dla mnie będzie punktem tutaj, gdzie będę również realizował zyski, tak przy okazji, czyli okolice 60 w tym boksie, 63, 69, bardziej na takiej zasadzie tutaj to będą poziomy moich realizacji zysków, jeżeli cena w ogóle tutaj będzie miała zamiar dojść, ponieważ tak jak wspomniałem, najpierw mamy jeszcze bardzo mocną strefę tutaj na 46 tysiącach i później wybicie tego oczywiście będzie nam dało kolejne potwierdzenia i dawało coraz większe szanse jednak na tą zmianę trendu i odbicie w tym całym ruchu korekcyjnym, w tym całym ruchu spadkowym na ruch wzrostowy. No dobra, w każdym bądź razie na razie mamy tutaj zatrzymanie ceny w tej strefie i oczekuję właśnie zejścia do jednego z tych dwóch boksów tutaj. Ten mamy wyznaczony z zakresu tej korekty, jednej ze strategii, której również możecie się nauczyć w kursach, które dla Was przygotowałem. Zobaczymy, czy ta strefa tutaj utrzyma. Natomiast mieliśmy tutaj wcześniejsze te elementy, czy na spadki, czy na wzrosty ze strategii, których ja dla siebie korzystam, których również możecie się nauczyć w kursach, które znajdziecie oczywiście na mojej stronie lukaszpacholski.pl w zakładce moje kursy, tam jest wszystko opisane. Zachęcam Was również przy okazji do obserwacji mojego Instagrama i Twittera lukaszpacholski.pl. Ok, ale to już koniec reklamy. Na razie tutaj wróćmy do tematu. Mamy dojście do wyznaczonej strefy, wybicie tej strefy. Pamiętacie, mówiłem Wam, że jest to strefa tutaj trzymająca na spadki. Mieliśmy zatrzymanie się przez 2 dni, czyli przez weekend i potem mamy mocne wybicie. Wybicie również tego oporu. Mówiłem Wam, że kolejny opór 43 tysiące. Jak to wybiją spokojnie, a wybili, potem przetestowali, co widać, że z punktu widzenia analizy technicznej miało to sens. Cena dochodzi do kolejnego tutaj wyznaczonego i idealnie nam się tutaj zatrzymuje, robiąc ten ruch spadkowy z tych 45 tysięcy, wypełniając przy okazji imbalans i mamy wam korektę. I teraz na interwale godzinnym możemy zauważyć tworzącą się potencjalnie flagę w ruchu wzrostowym i wybicie jej oczywiście otwiera drogę jeszcze raz do tej strefy tutaj, strefy trzymającej cenę na spadki. Według mojej analizy oczywiście pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna. Możemy jeszcze zobaczyć zejście na przykład do tej strefy, co również byłoby w tej fladze i właśnie ten ruch wzrostowy. Tutaj mamy jeszcze wsparcie w tym momencie dla ceny właśnie w tym tutaj boksie, także akurat by to się nieźle składało. Natomiast w mocniejszym ruchu spadkowym spodziewałbym się zejścia właśnie do tej strefy. Tutaj mam swoje wyznaczone poziomy z moich strategii autorskich również. No i zobaczymy za kilka dni w piątek czy w przyszłym tygodniu w poniedziałek, gdzie cena nam się tutaj właśnie zatrzymała. Więc podsumowując, jeżeli chodzi o Bitcoina, mamy korekcyjny ruch spadkowy w trendzie lokalnym wzrostowym. Mamy wybicie linii trendu, co potencjalnie mówi nam o zmianie trendu. Mamy drugi punkt zaczepienia mówiący nam o zmianie trendu, czyli wybicie poprzedniego szczytu. No i napotkaliśmy teraz opór na 46 tysiącach. I dla mnie tak naprawdę dopiero to wybicie będzie takim bardzo mocnym już wtedy potwierdzeniem na to, że lecimy, tak? Czyli mieliśmy pierwszą falę, drugą falę wzrostową i trzecią falę wzrostową właśnie powiedzmy do tych 50 tutaj tysięcy, potem jakiś mocniejszy ruch korekcyjny. Na pewno dużo osób tutaj będzie realizowało zyski ze swoich pozycji właśnie. No, zobaczmy, jak to wygląda na interwale jednodniowym. Jeżeli chodzi o... No tak, mamy pierwszą falę wzrostową, drugą, ona może nam jeszcze tutaj się troszeczkę przedłużyć, korekta i trzecia fala wzrostowa do okolic 50-52 tysięcy dolarów, gdzie również mamy tutaj bardzo widoczny poziom manipulacji. Ok. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o ETH, więc lokalnie możemy zobaczyć zejście albo jeszcze właśnie ten ruch tutaj i dopiero korektę do wyznaczonych stref, gdzieś w utrzymaniu oczywiście tej linii trendu i kontynuacja wzrostu do 50 tysięcy dolarów. Na razie nie widzę powodów, żeby cena nam miała spadać w tym momencie niżej, więc na razie więcej mówi o tym, że zobaczymy wzrosty niż spadki. ETH jednak zrobimy tutaj jeszcze w tym tygodniu, potem wrócimy na mojego Instagrama lukaszpacholski.pl, gdzie możecie też obserwować moje analizy prywatne, dostępne dla moich partnerów edukacyjnych, tak jak wspomniałem, czyli dla osób, które mają dostęp do moich kursów. W tym momencie cena nam się zatrzymała również w wyznaczonej strefie tutaj, o której rozmawialiśmy wcześniej. No i mamy te dwie linie trendu, będę obserwował, gdzie się cena nam tutaj będzie właśnie respektowała. Mamy tą strefę, gdzie cena się zatrzymała dokładnie, pamiętacie, jeszcze przed tymi spadkami omawialiśmy to, mówiłem Wam o tym, że mamy tutaj opór lokalny. Tutaj pamiętam też realizowaliśmy zyski z tego longa, no i cena potem już zrobiła swoje I zrobiła nam potężne dołki, stąd zagrywaliśmy longi, też pamiętacie, wyznaczone to było dla Was w analizie. Natomiast lokalnie dalej ta strefa trzyma tutaj nam cenę i na razie nie widzę powodów do wybicia tego. Jeżeli zobaczymy jeszcze ruch wzrostowy, no to może knocikiem powyżej tego szczytu 3271 i właśnie jakaś korekta, no bo nie było mocniejszej korekty tak naprawdę od dłuższego już czasu, a to powinno mieć miejsce, aby po prostu gdzieś tam wyczyścić longerów i ten optymizm, żeby troszeczkę przygasić, a potem dopiero kolejny ewentualny ruch wzrostowy. Więc wyznaczona strefa, tutaj w zasadzie dwie strefy, no ale tak, jeżeli miałoby to miejsce, tutaj cena miałaby dojść, no to wybija nam linię trendu, powraca poniżej linii trendu spadkowego, co będzie niepokojące, jeżeli chodzi o ETH. No zobaczymy, jak to będzie, jak to by wyglądało w sytuacji, w której również by Bitcoin w tym samym czasie spadał, więc trzeba będzie to wtedy po prostu obserwować. Może być to po prostu mocniejsza korekta w całym tym ruchu, no i wtedy tą linię trendu będziemy musieli gdzieś tam sobie przestawić. DOT nie doszedł nam do wyznaczonej strefy. Mamy zatrzymanie ceny. Tutaj wyznaczyłem sobie strefę trzymającą cenę na wzrost, jeżeli chodzi o potencjalny kolejny ruch, również w zakresie linii trendu, plus cały ten box. No i będziemy tutaj obserwowali poziomy realizacji zysków i trzymające cenę na spadki, poziomy na ewentualne kupno. I zobaczmy, co chcieliście, abym przeanalizował dla Was w poprzednim materiale. Dzięki za Wasze komentarze, dzięki za Wasze wsparcie, za miłe słowa, za łapki w górę oczywiście. Okej. Tak. Czyli za na razie nie będziemy robić. Dobra. Dobra, okej. Dobra, Oskar, zrobimy, bo tego czyli za mnie męczycie cały czas. Ale lukniemy sobie Alice. Alice zrobiłem jakiś czas temu, tak? Tutaj Kamil skorzystałeś i zarobiłeś super, bardzo fajnie. Matika nie zrobię, Matic jest tylko dla mojej grupy. Atom był chyba jakoś ostatnio, więc coś, czego nie było dawno. Ref może być, bo nie robiliśmy też dawno. XRP widziałem, że prosiliście. Tak, kilka jest głosów za XRP, więc zrobimy XRP, RF. Coś, czego po prostu nie było w ostatnim czasie, tak? XRP po raz kolejny, Atom był, więc ok. Dobra, na razie zobaczymy to. Ok, widzimy, że było wejście. Dawno, dawno nie patrzyłem na XRP. Wejście z tych poziomów, które wyznaczyłem tutaj bardzo ładnie. Ok. I teraz tak, jeżeli chodzi o potencjalny poziom realizacji zysków, zobaczmy sobie na interwale jednodniowym, mieliśmy dosyć spory wzrost. No tak, na pewno według mnie tutaj cena właśnie za chwilkę dojdzie, albo już doszła, uzupełniła ten poziom. Może być to dobry poziom na realizację zysków i ewentualne odkupienie niżej, gdzieś w tych okolicach. Tutaj bym wtedy odkupował przy ewentualnej sprzedaży. No i drugi poziom właśnie tutaj, czyli okolice 1 dolara. Ref. Ref. To było fajne <laughs> wejście dawno temu. Tak, w lipcu. Idealne wręcz. No i teraz cena co? Zeszła nam poniżej tego dołka, wybiła. Jeżeli chodzi o potencjalny poziom realizacji zysków, to tutaj, jeżeli ktoś kupował na dołku, no to tutaj będzie fajny poziom realizacji zysków. Z tego co widzę. I później tutaj. No i te dwa kolejne. Nie widzę poziomu na wejście w tym momencie. Dobra, czyli jest tak. Jeszcze. O, czyli dał wejście, widzimy po raz kolejny z tej strefy wcześniejszej. No i tutaj nam dochodzi do poziomu realizacji zysków. Nie widzę wyraźnego momentu wejścia z interwału jednodniowego, z H4 również, więc na razie nic nie będę wyznaczał w tym momencie. Dwa poziomy realizacji zysków, jeżeli ktoś kupował tutaj w tych wyznaczonych poziomach, no to będą tutaj według mnie spoko. Coś kiedyś, gdzieś tam kiedyś robiłem coś, ale to było dawno temu. O Jezu, w kwietniu, słuchajcie, w kwietniu, zobaczcie. Dawno temu, ok, były tutaj wejścia. Zobaczmy z D1, szybciutka akcja. Czy jest po co, żeby spadała? No, gdyby dalsze spadki były, no to gdzieś do tych poziomów tutaj nawet możemy zobaczyć. Zejście tu fajnie cena utrzymała strefę. Tu mieliśmy już właśnie poziom realizacji zysków w tym momencie jest, cena była w tym momencie 2 dni temu, jeden dzień temu na poziomie realizacji zysków. Więc tutaj ewentualne wejście w dalszym ruchu spadkowym, a we wzrostach to tutaj spoko poziom na realizację zysków. Tak to widzę na tą chwilę. I zobaczmy może jeszcze coś. Okej, bo coś się powtarzało. Ktoś z Was prosił o coś również w poprzednim filmie. Gdzieś mi to umknęło. Ale zaraz znajdę ten komentarz. O, Łukasz tutaj, tak? Prosiłeś chyba wcześniej o blog. W poprzednim materiale coś zapamiętałem tą nazwę. Dosyć dziwna. Jak na krypto i zobaczymy, czy mamy tutaj. Dobra, mamy na KuCoinie. O nie. O nie.
Bardzo nie lubię takich kryptowalut, które mają po 3 miesiące, więc sorry, ale nie zrobię analizy do tego coina, po prostu nie analizuję. Sam dla siebie też to nie analizuję. Omijam takie kryptowaluty, które mają po prostu 3 miesiące, bo nie ma tutaj wolumenu za dużego. Nie chodzi to tak, jak chodzą kryptowaluty, czy po prostu aktywa, które mają normalną, dużą płynność, więc niestety nic Ci tutaj nie powiem w tym momencie. Może za kilka miesięcy do tego wrócimy, jak cena będzie tutaj normalnie chodziła i wykres będzie tutaj bardziej czytelny, będzie coś po prostu mówił, bo w tym momencie nic mi nie mówi. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Dzięki za Wasze komentarze, za Wasze wsparcie, za Wasze łapki w górę oraz mieć możliwość korzystania z moich pomysłów na trade, z moich analiz spot. Wbijajcie na moją stronę lukaszpacholski.pl po więcej pytań, piszcie na Instagramie i jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.